Hej, witam bardzo serdecznie w grze Elex. Ciekawostka na początek wam pokażę, czy zaprezentuję. Otóż nie musimy nawet rozmawiać ze strażnikiem przy bramie.
Tymi zabawkami się tu nie pobawisz. Co tu robisz?
Wystarczy, że przejdziemy tutaj sobie, wlecimy, hop, i jesteśmy w Goliet. A tam u góry sobie Duras idzie. Sam początek gry. Widzimy się za chwilę i będziemy kontynuować rozgrywkę. No i dobra. Widzimy się tuż po tym, jak zabraliśmy miecz od Ragnara Spokoju.
Cała technologia powinna pozostać w przeszłości.
A miecz prezentuje się w ten oto sposób.
Zabierz to do dziupli.
Ten miecz ma swoją imponującą historię. Brał udział w wielu bitwach. Ma dosyć taki średni współczynnik obrażeń. Za to duże wymagania siły i zręczności. Chodźmy porozmawiać z Ragnarem.
Więc co przeskrobałeś?
Że jak?
Nazywam się Ragnar. Jestem naczelnikiem. Pełnię obowiązki zwierzchnika berserków na czas pielgrzymki mistrza Toralda. Każdy, kto występuje przeciwko prawu, musi się przede mną wytłumaczyć. Poselstwa obcych frakcji też najpierw rozmawiają ze mną. Jesteś czyimś wysłannikiem? Co cię tu sprowadza? Mów!
I pójdziemy w szczerość.
Jestem uciekinierem Albów. Moi ludzie próbowali mnie zabić. Szukam azylu.
A, Albowie chcieli cię zabić, ale przeżyłeś. Jeśli nie kłamiesz, to właśnie wkroczyłeś do jaskini smoka. Lepiej dobrze przemyśl kolejną odpowiedź. Powtarzam, czego właściwie chcesz?
Szukam zajęcia.
Możesz się wykazać, pomagając mieszkańcom Edanu. Wokół jest wystarczająco dużo pracy. Jeśli chcesz być tu tolerowany, powinieneś przestrzegać zasad. A te są proste. Za działanie na niekorzyść wspólnoty czeka cię kara. A jeśli się jej przysłużysz, możesz się spodziewać nagrody. Mam nadzieję, że się zrozumieliśmy. Jeśli coś będzie nie tak, będziesz się musiał przede mną tłumaczyć, jasne?
Ty tu rządzisz.
Zgadza się. Im szybciej to pojmiesz, tym lepiej dla ciebie. Zastosuj się do moich rad, a przekonasz się o gościnności berserków. Coś jeszcze?
Mistrz Torald, jakim jest człowiekiem?
Chwilowo go nie ma. Naczelnicy nadzorują codzienne życie berserków. Wszyscy jednak podlegamy mistrzowi Toraldowi, pielgrzymowi. Pielgrzym wycofał się z życia publicznego, by poświęcić się znalezieniu sposobu, który pozwoli Edanowi przetrwać. Nikt nie ma takiej wiedzy na temat magii jak on. Jeśli ktokolwiek jest nam w stanie pomóc rozwiązać mnożące się problemy, to tylko on.
Gdzie mogę kupić taki pancerz jak twój?
Ha! Pancerza naczelnika nie da się kupić. Nie jesteś jeszcze ogrodnikiem. O byciu wojownikiem możesz co najwyżej marzyć, a chcesz mój pancerz?
Czemu nie?
Nie zapędzaj się, przyjacielu. Najpierw musisz mi udowodnić, że nadajesz się na ogrodnika. Więc zrób coś pożytecznego dla miasta, a porozmawiamy o lepszym pancerzu.
Czy twoim zdaniem berserkowie mogą powstrzymać Albów przed podbojem Edanu?
To berserkowie zmienili Edan z pustkowia w las. To nasz dom, którego nie oddamy.
Słyszałem, że ponieśliście duże straty.
Wojna zbiera swoje żniwo. Najpierw walczyliśmy z klerykami, później musieliśmy poradzić sobie z napadami banitów. Teraz stawiamy czoło Albom. Wrośliśmy w tę ziemię. Mamy o co walczyć. Magia, wiara w siebie i stalowy oręż pomogą nam sprawić, by do Ksakoru wróciło tyle samo martwych albów, ile berserków musieliśmy przez nich pochować. Kormak, ja i Angrim nie ustąpimy pola. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, idź do Angrima.
Gdzie mogę znaleźć Angrima?
Poszukaj go w dzielnicy wojowników, w pobliżu świątyni Many.
Gdzie jest dzielnica wojowników?
W pobliżu świątyni Many. Jeśli chcesz znaleźć jakieś miejsce w Goliet, najlepiej będzie, jak stąd wyjdziesz i poszukasz innego przewodnika.
Załóżmy, że ci pomogę.
Tak.
Masz dla mnie jakieś zadania specjalne?
Zadania specjalne? Co pozwala ci sądzić, że potrzebuję kogoś, kto zrobi coś ponad tak zwaną normę?
Widzę, co się dzieje.
<sighs> Czy to aż tak oczywiste, że mamy tu problemy?
I co to w ogóle za określenie? Ryba psuje się od głowy. Poprzednio tą opcję wybrałem i Ragnar jest na ciebie zdenerwowany. Czy coś w tym stylu było? Więc teraz pójdę, trudno to ukryć.
Trudno to ukryć.
Przyznaję, nie doceniłem cię. Przynajmniej jesteś uważny. Przyjście tu wymagało odwagi. Więc rzeczywiście chcesz nam pomóc?
Tak.
Jest dużo do zrobienia. Nasi ludzie robią co mogą, ale wciąż brakuje nam zapasów. Jedzenia, lekarstw, części maszyn i różnego sprzętu. Mamy za mało ogrodników. Porozmawiaj z ludźmi, a oni doradzą ci, jak możesz najlepiej wykorzystać swe umiejętności. Zdobądź ich zaufanie, a zyskasz moje. Jeśli postanowisz się do nas przyłączyć, znajdę dla ciebie specjalne zadanie. Wiele osób przychodzi tu, bo chce do nas dołączyć, wspinać się w hierarchii. Wyglądasz na ambitnego. Jeśli zdobędziesz moje zaufanie, możesz zajść wysoko.
Ryba psuje się od głowy. Nie wiem, chodzi o zjedzenie ryby? O rzucenie kimś rybą w głowę? Czy o smród ryby w okolicy? Naprawdę nie wiem, o co z tym mogło chodzić.
Wspominałeś, że jeśli się zdecyduję, będziesz miał dla mnie specjalne zadanie.
Tak. Słuchaj uważnie. Z pewnością już to wyczuwasz. Sytuacja się zmienia. Coś się kroi. Muszę się dowiedzieć, co. W innym razie nie mamy szans na pokonanie albów ani przetrwanie czy rozwój. I tu pojawiasz się ty. Potrzebuję informacji o pozostałych frakcjach. Każda wiadomość jest na wagę złota, ale najbardziej zależy mi na tym, byś dowiedział się, co słychać w forcie, w Tawarze. Więc do dzieła. Pogadaj z banitami, sprawdź, co słychać w mieście pod kopułą w Abessie, wysąduj kleryków z Ignadonu. Czekam na informacje. Potrzebuję relacji z co najmniej dwóch miast.
Nie ma zamiaru chyba czytać też opcji dialogowych, bo jak którąś wybiorę, to i tak mój bohater ją wypowie na głos, więc po prostu będę przeklikiwać z jednej na drugą. To chyba będzie najlepsza opcja.
Dlaczego nie wyślesz któregoś ze swoich ludzi?
Pojawienie się berserka może wprowadzić niepotrzebny zamęt wśród innych frakcji. Mogą też nie chcieć z nim rozmawiać albo, co gorsze, celowo kłamać. Tobie natomiast może się udać usłyszeć prawdę. Mogę to zlecić komuś innemu, jeśli tego chcesz, ale wtedy nie wykorzystasz szansy na to, by się wykazać. To niebezpieczna podróż, ale jeśli będziesz się trzymał szlaku, dotrzesz do pozostałych miast w jednym kawałku. A zatem, jak będzie? Chcesz się wykazać? Jeśli dobrze się spiszesz, zyskasz nie tylko eleksit, ale też przychylność, awans i poważanie. Byle komu nie zdradzamy tajników naszych czarów. Jeśli myślisz o takich zaszczytach, musisz na nie zapracować.
W kwestii poparcia moich starań. Czy jest coś jeszcze, co mógłbym dla ciebie zrobić?
Poważnie podchodzić do sprawy. To wszystko. Nie mogę przekazać ci swoich obowiązków, ale zastanowię się, czym możesz się zająć. Ogrodnicy nieustannie zadręczają mnie prośbami o wsparcie. Mam tego dość. A, i jeszcze Irdor od jakiegoś czasu nie informował nas o tym, co dzieje się z Wszechsercem. Dowiedz się, czy wszystko u niego w porządku i czy niczego nie potrzebuje. Jak widzisz, zawsze znajdzie się coś do zrobienia.
Co mam zrobić?
Popytaj w mieście. Pomagaj tubylcom, a oni szepną dobre słówko na twój temat naczelnikom swoich klanów. Niektórzy mają zbyt dużo obowiązków, a innym zdarza się łamać prawo. Zajmij się tym i zadbaj, by prawo było przestrzegane.
To znaczy?
Nie rób niczego, na co nie zezwala prawo. To proste.
Nie powiedział miejscowym albo lokalnej ludności lub mieszkańcom tego miasta, tylko tubylcom. Ciekawe.
Nie pracuję za darmo.
Słusznie. Należy znać swoją wartość.
Zapłacisz mi?
Za wykonanie zadań otrzymasz zapłatę.
Mógłbyś zapłacić więcej.
Należy znać swoją wartość. Zapłaciłem ci i powinieneś być zadowolony z otrzymanej sumy. Nikt tu nie chce cię oszukać, nie licz jednak na jałmużnę.
Gdzie jest Wszechserce?
Na południe od Goliet, wzdłuż ścieżki. Prawdopodobnie jest zbyt zajęty doglądaniem go. Ale wolę się upewnić, że nie dzieje się nic złego.
Co nowego w sprawie waszej wojny z Albami?
Naszej wojny? Nie chcieliśmy jej, ale nas zaatakowano. Przysłali oddział, który zbudował konwerter na północy Edanu. Pomiędzy metalowymi strzępami tego, co zostało z konwertera, znajdziesz kości jego konstruktorów, Albów. Od tamtego wydarzenia nie próbują już utrzymać się na naszych ziemiach. Ograniczają się do krótkich napadów. Nikt nie wie, gdzie tym razem uderzą. Tu, w Tawarze czy Ignadonie. Bez wątpienia ta wojna nie oszczędza nawet Albów. Niektórzy z nich zaczęli się buntować. Na północy jest grupa separatystów. Nie zrezygnowali jeszcze z zasilanej Eleksem broni, ale walczą przeciw własnej frakcji.
No i dobra. Teraz udamy się tam do świątyni Many. Tędy na razie nie będę wchodzić po schodach, ponieważ to chcę zrobić później. Jedna osoba będzie chciała nas broń wyciągnąć. Nie wiem, czy chcę ją tą broń dawać. A inna opcja to jest tam rozmowa dialogowa, którą możemy posłuchać. To też zrobię później. Obejdę sobie teraz to, wskoczę tam na górę i zobaczymy się na chwilę. Chwilę.
Activated.
Teraz tak. Jak już jesteśmy tutaj, tu jest fotelik. Tam na dole jest kolejna osoba, z którą możemy porozmawiać.
Witaj w świątyni Many. Masz tu zadanie do wykonania? Czy szukasz uzdrowiciela? Powiedz coś. Składałeś śluby milczenia?
Jesteście uzdrowicielami?
Są między nami uzdrowiciele, ale o czym się przekonasz? To określenie służy nam również do opisywania tych, którzy uzdrawiają Magalana. Nazewnictwo wybrane przez Amreka bywa mylące. Jednak już do niego przywykliśmy. Oczyszczamy Magalana z przekleństwa Eleksu, zmieniając je w błogosławieństwo, jakim jest mana.
Nie próbuj mi sprzedawać religii.
Religia jest domeną kleryków. Obowiązek ratowania naszej planety to moje jedyne wyznanie. Świątynia Many jest miejscem, gdzie trucizna zmienia się w nektar. Kiedyś znajdzie się tu cały Elex i Magalan wreszcie uwolni się od jego wpływu. Do tego czasu musimy konfrontować się tu z niebezpieczeństwem. Moc Eleksu czyni świątynię niebezpiecznym miejscem. Zachowaj ostrożność. Moc Eleksu. Kim jesteś? Nie powiedziałeś, po co przyszedłeś. Coś cię tu ściągnęło.
Mamy dwie opcje: nie ujawniać się lub poddać się, czyli powiedzieć prawdę, kim jesteśmy. Jeśli wybierzemy tą opcję, że mu powiemy prawdę, to mamy tam jedną linijkę dialogową więcej. Jeżeli nie, no to oprócz tego będą standardowe pytania i odpowiedzi. To tylko tym się różni. W żaden sposób to raczej nie wpływa na rozgrywkę, z tego co zauważyłem.
Byłem Albem, ale uwolniłem się od Eleksu.
Więc już nie jesteś Albem. To Elex zmienia człowieka w Alba. Bez tej trucizny jesteś w stanie podejmować samodzielne decyzje. Powiedziałeś mi, kim byłeś. Teraz obaj dowiemy się, kim jesteś. Kiedy targają tobą nowe uczucia, postaraj się zrozumieć, że każdy z nas doświadcza podobnej walki. Nasza planeta cierpi z tego samego powodu. Cały Magalan został skażony Eleksem. To, co płynęło w twoich żyłach, płynie też w jego żyłach. Z tą różnicą, że Magalan nie musi odpierać pokus. Twoje ciało czuje głód Eleksu. Tęskni za mocą, którą on oferuje. Zwalcz tę pokusę. Jak tylko zobaczę, że uległeś pokusie wzięcia Eleksu, będę zmuszony donieść komu trzeba. Nie wolno pozwolić, by Elex zawładnął całym naszym światem.
Co masz dobrego?
Jasne!
Czy zajmujesz się czymś poza udzielaniem rad?
Już mówiłem, doglądam świątyni Many, cytując Amreka. Przemiana całego eleksu w manę jest nadzieją Magalana. Z many odrodzi się Magalan. Na pustkowiu wyrośnie las za sprawą uzdrowicieli świata. Robotnicy przynoszą eleks do świątyni, gdzie jest przekształcany. Taka przynajmniej jest teoria, w praktyce bywa różnie. Nie wszyscy sumiennie wykonują swe obowiązki.
Jak mana pomaga wam w rzucaniu zaklęć?
Tego staramy się dowiedzieć. Badamy to zjawisko. Nasz przywódca, pielgrzym Torald, odstawił Elex, by poświęcić się odkrywaniu tajemnic many w nadziei, że dzięki niej urośniemy w siłę. Jak twierdzą władający magią, mana w przeciwieństwie do eleksu, który otępia zmysły i blokuje umysł, sprawia, że otwierasz się na świat i możesz z nim połączyć.
Czy mana uzależnia podobnie jak Elex?
Uzależnia moc, którą dzięki niej zyskujesz, nie sama substancja. Spójrz na Goliet. Nie potrzebujemy many tak, jak albowie potrzebują eleksu. W Goliet widać, że nie potrzebujemy many w równie desperacki sposób, jak albowie eleksu. Dzięki manie nasze ciała i umysły współgrają z czarami, którymi się posługujemy. Dla nas to naturalne. Energia, którą albowie wykorzystują w magii, jest gwałtem na naturze. Niszczy ją i samych albów.
Nie wiem, czy zauważyłeś, drogi widzu, ale niektóre linijki dialogowe, które on powiedział, się powtórzyły i to dwukrotnie. Ale to może tylko moje odczucie.
Jak przemieniacie Elex?
Transmutujemy go. Umieszczamy eleks w świątyni many. Kometa zmieniła strukturę tych skał. Dała górze moc. Kiedy przepuszczamy przez nią eleks, zachodzi proces, którego efektem jest powstanie many, oczyszczonego eleksu. Kiedy w pobliże świątyni trafi coś, co było poddane działaniu eleksu, da się wyczuć rodzaj napięcia.
Nie martwi cię, że w Goliet zamieszkał Alp?
Alp to człowiek w niewoli Eleksu. Z tego co widzę, tobie udało się uwolnić. To świadczy o twojej wyjątkowości. Ostrożność to cecha rozsądnych. Znajdą się tu tacy, którzy chcieliby cię zabić, gdyby poznali twą przeszłość. Co prawda nie zapisano tego w żadnym z naszych praw. Jednak wszyscy, berserkowie, a zwłaszcza ja, mocno wierzymy, że każdemu należy się kolejna szansa. Jeśli jesteś gotowy, by odciąć się od swej przeszłości, zasługujesz na nowy początek. Zdecydujesz się na to?
Tak, chcę zacząć od nowa.
Dobrze. Z pewnością Angrim lub Ragnar chętnie opowiedzą ci wszystko o naszym prawie. Cała reszta będzie raczej obserwować twoje czyny.
Co robicie z maną?
Mana jest dla nas wszystkim. Jest życiem. To ona umożliwia nam czary. Żadna inna frakcja wolnych ludzi tego nie potrafi. Tę umiejętność zawdzięczamy eliksirowi z many. On daje siłę naszym wojownikom. Czyni ich moc większą od jakiejkolwiek machiny albów. Ale nie tylko my stajemy się dzięki niej silniejsi. Sprawia, że cały świat rozkwita. Rozejrzyj się. Wszystko wokół jest zasługą naszych wszechserc.
Wszechserc?
Wszechserca są w centrum naszego działania. To rośliny, które wzbogacamy maną. Użyźniają ziemię.
Czy wymienisz manę na Elex?
Chętnie.
Mówiłeś, że ludzie nie wywiązują się ze swoich zadań.
Największym naszym zmartwieniem jest pokusa. Elex niszczy ludzi tak, jak zniszczył naszą planetę. W zeszłym tygodniu 5 dużych kawałków Eleksu zniknęło ze świątyni, zanim zdążyliśmy poddać je transmutacji. Dokładnie w tym samym czasie przepadł Kral, jeden ze strażników.
Kral ukradł Elex?
Myślę, że Kral jest złodziejem. Pewności jednak nie mam. Nie udało się odnaleźć ani Eleksu, ani Krala. Nie wiem też, dlaczego dopuścił się tej kradzieży.
Może. Gdzie powinienem zacząć poszukiwania krala?
Oto jest pytanie. Strażnicy już sprawdzili twierdzę Ragnara w Górnym Goliet. Kral spędzał tam sporo czasu, przesiadując na centralnej galerii. To myśliciel. Fakt, że to miejsce już przeszukano, nie powinien cię zrażać. Strażnicy nie są najlepszymi śledczymi.
Była jedna osoba, z którą można było porozmawiać, ale jej aktualnie nie widzę. No nic, nie przeciągając. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. I będziemy kontynuować naszą przygodę. Dzięki i do zobaczenia. Hej!